9. Chwila tryumfu. Wkrótce potem Paweł Sapieha, hetman i wojewoda wileński, przejmował w obozie swoim pod Lublinem Bogusława Radziwiłła. Była pomiędzy nimi długa i poufna rozmowa. Książę, jakkolwiek zazdrościł Sapieże dostojeństwa, które on po Januszu Radziwile wziął, umiał ukryć tę zawiść i swoje zamiary, a układnością swą tak podszedł hetmana, iż ten rad z pozyskania możnego przeciwnika zaufał mu zupełnie, a w końcu zezwolił, iżby książę na czele silnego oddziału szlachty podlaskiej naprzód ku Warszawie szedł, dokąd już ze swej strony podążył był wódz szwedzki Wittenberg. W maju Bogusław był już w Warszawie i zajął radziwiłłowskie dworzysko na Nowym Mieście, gdzie też Maruchna i Halszka znalazły schronienie. Maruchna, ciągle w jednakiej pogrążona rozpaczy, miała na ustach jedną tylko skargę i jedno pytanie. Stachu, gdzie Stach mój? I jak pieszczone dziecko prosiła wszystkich, iżby powrócił. Rozpływała się we łzach, to znów unosiła gniewem, iż nikt jej małżonka szukać i ratować nie myśli. Rozpacz jej pełna była uniesień i jakby dziecinnych kaprysów. Halszka zaś zawarła się teraz w milczeniu i takiej zadumie, która więcej porusza niż jęki lub łzy, a z ludzkiej istoty czyni na pozór jakoby posąg bez myśli i czucia. Od kiedy dowiedziała się, iż brat jej poległ z ręki Bogusława, odsuwała się od niego jakby z lękiem czy wstrętem. Czuła się winną tej śmierci, znała bowiem ona jedna przyczynę, dla której brat jej ścigał Radziwiłła i zginął. Miłość dla księcia nie zgasła w jej sercu, lecz stała się jako brzemię, które na jej duszy wieczyście ciężyć miało. Obok niej zaś była druga dusza, która również, a może więcej jeszcze, cierpiała. To Kazimierz. Nie mogąc się od Halszki oderwać, przybył on wraz z owym oddziałem podlaskiej szlachty do Warszawy i tu wnet dostrzegł jako książę danych Sapieże przyrzeczeń dotrzymać nie myślał i zdradzieckie plany wciąż knuł. Przyrzekł, jako będzie Wittenberga do poddania się skłaniać, a tymczasem stosownie do planu z elektorem ułożonego, wodzowi temu dodawał ducha i z nim naradzał się nad obroną miasta, pod którego murami stanął już na czele licznych hufców Jan Kazimierz, aby stolicę swoją z rąk najezdników wydrzeć. Zbadał też wkrótce Łyszczyński, iż cały ów oddział podlaski złożony był z zauszników księcia, który im żołd wypłacał, a obietnicami różnymi krępował, byle za nim szli. I on także przez niego, raczej miłością swą dla Halszki skrępowanym się czuł, ale zdradzać nie chciał i doświadczał srogich wyrzutów sumienia, że Radziwiłłowi ujść pozwolił i do zdrady mu pomagał. Gdybym go był, myślał, Czarnieckiemu oddał, byłby już koniec jego zdradzieckim konszachtom.
Więc teraz muszę przyczepić się do niego jak cień i gdybym dostrzegł, jako zamierza w tej rozprawie przeciw swoim stawać, raczej własną ręką ubiję, niżbym do tego dopuścić miał. I rosła w nim nienawiść do księcia, którą Bogusław czuł, a dostrzegłszy, iż Łyszczyński śledzi jego kroki, postanowił albo miłością Halszki go skrępować, albo, gdyby ona wzbraniała się, pozbyć się w jakikolwiek bądź sposób niewygodnego towarzysza. Nie lekceważył on teraz żadnej nienawiści, a bliskiego sobie wroga, w tej chwili powszechnego zamętu, bał się. Lękać się go zaś począł jeszcze bardziej, gdy mu doniesiono, jako Łyszczyński wśród owej szlachty podlaskiej coraz liczniejszych adherentów pozyskiwać sobie umiał, a niezwykłą wymową umysły ich przeciw księciu i zdradzieckim planom sposobił. Był tam zwłaszcza jeden znaczny szlachcic nazwiskiem Mleczko, rycerz godny, lecz niepowściągliwego języka, który zupełnie do Kazimierza był przystał i innych za sobą pociągnął. Poszli za nim Mleczkowie, a było ich w tej kompanii kilku, za Mleczkami zaś powinowaci ich Przygodzcy, Kobierzyccy i wielu innych. Także niebawem spostrzegł się Radziwiłł, jako odosobniony jest i na nikogo w tym oddziale, prócz na pacholików swoich, liczyć nie może. Ów zaś Mleczko, raz podochociwszy sobie, wygadał się, jako on i towarzysze jego nie myślą dłużej zdradzieckim służyć planom i gdy jeno król prawowity do stolicy swojej szturm przypuści, oni wśród oblężonych Szwedów zamęt uczynią, a wszystkich zdrajców z Radziwiłłem na czele mordować będą. Aby nawet na nasienie nie zostało, wołał zapalczywy pan Mleczko. O tem gadaniu usłużny jeden pacholik doniósł zaraz Bogusławowi, który z drugiej strony, widząc, jako w wojsku szwedzkiem objawiało się coraz większe zniechęcenie i niekarność, i że oprócz jednego Wittenberga nikt tam szczerego animuszu rycerskiego nie miał, a przeczuwając, iż wobec tego Warszawa w rychle poddać się będzie musiała, postanowił wymknąć się z oblężonego miasta i podążyć do Nowego Dworu, kędy stały wojska szwedzkie z elektorskiemi. Nie chciał bowiem zostać jeńcem Jana Kazimierza. A jeżeli kiedykolwiek do niego zbliżyć się myślał, to nie jako więzień, lecz jako pożądany między nim a elektorem mediator. Codziennie też przez wysyłanych szpiegów otrzymywał on wiadomości o tym, co działo się w obozie polskim. Sam król pełen zapału dowodził wszystkiem. Wałami i fosami opasano miasto. Mierniczowie królewscy dzień i noc pracowali. Okopy i baterie dotykały niemal nieprzyjacielskich placówek, a dla łatwiejszego dania odporu nadciągającym od strony Pragi posiłkom szwedzkim i dla przeprawy wojska wystawiono dwa mosty na Wiśle. Oceniając mądrość tych zarządzeń, Radziwiłł coraz bardziej utwierdzał się w przekonaniu, iż mu należy zniknąć z oblężonej stolicy, ale przeszkadzał mu w tem Łyszczyński, który przyczepił się do niego jak cień, a raz, gdy książę z narady od Wittenberga do swego dworzyska wieczorem wracał, zuchwale zastąpił mu drogę i rzekł: Pan hetman litewski nie spodziewa się zapewne, mości książę, jak wy tu dotrzymujecie danych mu przyrzeczeń. Ale ja na straży jestem i nie dozwolę. Co? Co? Krzyknął Radziwiłł. Ty nie dozwolisz? Gniew nim miotał, iż ten szlachetka w ten sposób mówić do niego śmiał, ale się wnet pomiarkował, nie chcąc w tym momencie wszczynać jakowejś zwady. Tedy wnet spokojnie dorzucił. Szalony jesteś, mości Łyszczyński. Od Wittenberga idę, któremu przedstawiałem, iżby się poddał, a do większego jeszcze zniszczenia tej biednej stolicy nie dawał powodu. Szturm lada dzień. Wiem, odparł Kazimierz. I dlatego wy, mości książę, myślicie iść już stąd precz, ku swoim. Co ja myślę, odparł porywczo Radziwiłł, to wać pana krótki wzrok nie dopatrzy. Dopatrzyłem zdrady, krzyknął Kazimierz. I do niej, jak mi Bóg miły, nie dopuszczę. Jeńcem moim byłeś, mości książę, a ja teraz sumieniem za twoje odpowiadam czyny. A na to Radziwiłł wściekł się ze złości. Stali na dziedzińcu dworzyska, z którego pacholikowie z pochodniami naprzeciw księcia wybiegli. Tedy dał im znak. Wziąć go! Krzyknął. Wziąć tego zuchwalca! Otoczono Kazimierza i ujęto. Ten zaś wołać począł. Do mnie, Mleczko, do mnie, Kobierzycki! Zamknąć mu gębę, rozkazał Radziwiłł. Do lochu z nim, do lochu co rychlej! Zaczynał się wszakże gwar. Posłyszano krzyki, zewsząd spieszono na pomoc, ale zanim dobiec zdołano, pacholikowie owi, powaliwszy Kazimierza na ziemię, wywlekli go precz. Na korytarz wybiegła Halszka i zoczywszy wchodzącego księcia, przypadła ku niemu. Co to znaczy, mości książę? Zawołała w przerażeniu. Bogusław zaś śmiał się szyderczo. Wszedł do komnaty i dał znak Halszce, iżby weszła także. Drzwi zaparł i rzekł: Ano, nie mam szczęścia do ciebie. Naprzód brat twój mnie napadł, a teraz ten, który cię miłuje, Łyszczyński. Halszka oparta o mur plecami patrzyła na niego wystraszonymi oczyma, bezmownie. On zaś mówił dalej, żywo chodząc po komnacie. Wszystkich zbuntował przeciwko mnie. Wszystkich mleczków kobierzyńskich, jak się tam oni jeszcze zwą. Głowę mu utnę, to wyrośnie 100 innych. Ale Halszka odzyskiwała już przytomność. Więc i on także, szeptała, on także głowę ma dać, iż mnie miłował. I przyskakując do księcia, uchwyciła go za ramię. Nie, zawołała, nie uczynisz mu nic złego, mości książę. On zaś żachnął się i odparł z szyderstwem. Nic złego? Ubić każe. Niebezpieczny jest. Może go też już ubito. A na to Halszka w porywie rozpaczy krzyczeć poczęła. Nie, nie! Książę zaś śmiał się i mówił ze złością.
Wiesz ty? Ty jesteś wszystkiemu winna. Gdybyś była tak, jak chciałem, skrępowała go swoją miłością, byłby on dziś powolnym moim narzędziem. Nie miałbym ani jego, ani Mleczków i Kobierzyckich na karku. A to szalona jest głowa, którą uciąć muszę, iżby swoją ocalić. Każde słowo Bogusława padało jak iskra żarząca na duszę Halszki, a gdy on raz jeszcze powtórzył, toś ty wszystkiemu winna. Ona przyskoczyła nagle ku niemu i chwytając za rękę zawołała: a cóżem ja była winna, gdyś przyszedł podstępnie mnie zbezcześcić? Cóż winną ci była dusza moja, że się wziął i na pohańbienie dał? A teraz zwalasz jeszcze na nią wszystkie inne swoje zbrodnie. Miłowałam cię nad życie moje, dla ciebie wszystko uczynić byłam gotowa, a dziś wołać będę w głos, żeś jest zbrodzień i krzywdziciel i zdrajca. Radziwiłł przystanął i bez gniewu już, raczej z podziwem patrzył na cudną twarz Halszki, która płonęła. Jakże różną była ta niewiasta od innych i jak piękną. Miłowałaś mnie, powtórzył i patrząc na nią przenikliwym wzrokiem dodał: ty i teraz mnie miłujesz. I chciał ją ramieniem objąć, ale ona rzuciła się gwałtownie. Oby mnie tę miłość Bóg wielki wybaczył, zawołała. Niech łzy mojej nędzę teraźniejszą i rozpacz weźmie na okup. Książę zaś mówił teraz bardzo łagodnie. Nie chciałem i nie chcę twojej niedoli, Halszko, o ile sił moich wynagrodzę. Nagrody nie wezmę, przerwała ona. Jednego żądam. Rozkaż natychmiast, mości książę, wypuścić tego, który tu za mną zaszedł i przez miłość dla mnie cierpi. Łyszczyńskiemu nie czyń krzywdy. A na to Bogusław uśmiechnął się i rzekł: oddam ci go, jeżeli po rękę mi dasz, jako ścigać mnie i szkodzić przestanie. Ręczę, odparła Halszka z mocą. Radziwiłł myślał moment, a potem dorzucił: dobrze, tej nocy uwolnisz go sama, ale dopiero wówczas, gdy ja Warszawę opuszczę. I wyszedł śpiesznie, aby stosowne wydać rozkazy. Czuł bowiem, jako momentu do stracenia nie ma i że groźne niebezpieczeństwo nad nim zawisło. Wkrótce potem wymknął się z Warszawy z trzema jeno pacholikami, pozostawiając za sobą wszystkie nienawiści i żądze zemsty i jedną wielką, a skrzywdzoną miłość. Gdy opuszczał dworzysko, Halszka czuwała i słuchała echa jego kroków. Słuchała, gdy już ścichło w oddali. A wówczas uczuła, że tętno jej serca ustaje. Rękami chwytała powietrze, jak ten, któremu zabrakło oparcia. Usta to otwierały się, to zamykały. Rozszerzonymi przerażeniem źrenicami patrzyła w przestrzeń. I nagle wziął ją dreszcz tak silny, iż szczęki obijały się o siebie. Ranne brzaski przebijały się już na niebie, gdy schodziła do lochu, iżby Kazimierzowi wolność wrócić.
On zaś, ujrzawszy ją, rzucił się do jej stóp. Wybawicielko moja, szeptał, wiedziałem, że nie zginę, dopóki ciebie nie ujrzę. Dalsze jego słowa zagłuszył straszliwy huk. Rozpoczynano walny szturm do murów stolicy. O świtaniu król po naradzie wojennej ostatnie wydał rozkazy. Na całej przestrzeni od Nowego Świata do kościółka Ujazdowskiego szykowały się hufce. Zaczęto zaś od modlitwy. Jeszcze jutrzenka nie zbladła, gdy wyszła procesja, którą prowadził biskup poznański Tulibowski. W drżących rękach niósł monstrancję i błogosławił nią królowi i zastępom rycerskim. Nie było śpiewów, nikt nie podnosił głosu. Jeno wśród szczęku broni i szelestu sztandarów wszyscy na kolana padli, a król pierwszy z wyciągniętymi ku niebu ramionami. Dopomóż, panie, szeptały blade usta monarchy, weź życie moje, weź koronę, ocal naród. I po chwili wstał. W zgasłych oczach zapaliły się błyski, postać wyprostowała się mężnie i po skończonym błogosławieństwie wnet dał hasło. Nagle huk ogłuszający rozdarł powietrze, poczęto walić z dział. Król dosiadł konia i w otoczeniu najprzedniejszego rycerstwa czekał. Przypuszczono szturm od strony najbardziej ufortyfikowanego pałacu Kazanowskich. W mury jego walono z największego działa, zwanego Smokiem. W tamtą też stronę podążył król. Gdy tam dobiegł, ujrzał, jako cały węgieł pałacu był już obalony i uczyniono wielki wyłom w murach. W jednym mgnieniu oka przez duszę króla przeszły wspomnienia. Z tego pałacu wyszły wszystkie nieszczęścia. Za chwilę rozkoszy spędzone tam z piękną Halszką Kazanowską, którą zniewolił do poślubienia Radziejowskiego, przyszło mu zapłacić utratą korony, a naród cały zapłacił krwią. Radziejowski, mszcząc się na królu, kochanku swej żony, knuł zdrady, a pozbawiony dostojeństw i wywołany z kraju sprowadził nań szwedzką potęgę. Jan Kazimierz sztywnym wzrokiem patrzył w ten wyłom, jakby tam widmo przeszłości dostrzegał. Ale stamtąd widniały jeno postacie żołnierzy szwedzkich, rozjuszonych w tym boju krwią ociekłych. Padały jedne szeregi, występowały inne, a smok grał ciągle, waląc mury. W imię Matki Najświętszej, krzyknął król. Czyja wola za mną? Rzucili się ochotnicy za królem, który leciał pierwszy z podniesionym mieczem wśród gradu kul szwedzkich. Za moment pałac był zdobyty. Szwedzi cofnęli się do bernardyńskiego kościoła, a Jan Kazimierz, zsiadłszy z konia, wkroczył do tych komnat, których zniszczenie urągało dawnej świetności.
Zatrzymał się chwilę w komnacie, która niegdyś była sypialnią pięknej podkanclerzyny. Komnata wspaniała, marmurowymi podzielona kolumnami, teraz zlana krwią, pełna trupów, z potrzaskanymi zwierciadlanymi ścianami i szybami kryształowymi w drzazgach sterczących, była jakby obrazem tego, co się w całym kraju działo. Jeden Szwed, ranny śmiertelnie, oparty o strzaskaną kolumnę, konał, charcząc. Gasnącym wzrokiem patrzył na króla sztywnie, drgał cały, porywał się i upadał. I naraz przez usta i nozdrza wyrzucił cały strumień krwi, która zwolna ściekała po marmurze kolumny. Rozpacz, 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 powtórzył król, skrywając twarz w dłonie. Przypadł ku niemu Butler. Najjaśniejszy panie, zawołał. Szwedzi cofają się wszędy. Wittenberg zawarł się w zamku. Przy nowomiejskiej bramie podał się nieco nasz Grothus, ale od kościoła Świętego Ducha idzie mu na pomoc najdzielniejsze rycerstwo. Wdziera się już na wały i baszty. Zewnętrzne szańce zdobyte. Wiktoria! Król, stojąc w oknie, wskazał teraz ręką w dal. Patrz, rzekł, jaka tam rzeź! Na całej linii, aż do kolumny Zygmunta, wrzał bój zażarty. Z dala zdawało się, iż jedno wielkie ludzkie cielsko o głów niezliczonym mnóstwie porusza się w konwulsyjnych drganiach. Wahało się to cielsko na wszystkie strony, parło się naprzód, to znów podawało wstecz, jeżyło się ostrzami mieczów, upadało na moment i znów dźwigało. Straszne. Chodźmy tam, rzekł król. Najjaśniejszy panie, zawołał Butler, nie godzi się tak narażać. My pójdziem wszyscy, ty, królu, zostań tu. Tutaj? Przerwał król. Nigdy. Rzucił raz jeszcze wzrokiem po komnacie i wzdrygnął się. Znów myśl szybka odbiła w jego duszy przeszłość, tak zda się niedawną, tak promienną i pełną uniesień. Obraz Radziejowskiej w rozkwicie urody, wyciągającej ku niemu ramiona, wzywającej ku rozkoszom występnej miłości. Miłość ta miała być jego życiem, a zrodziła śmierć. Dźwignął ramionami, jakby straszliwą zmorę z siebie zrzucić chciał i wybiegł. A za chwilę był w samym ogniu walki morderczej. Szedł potokami krwi, szedł po trupach ku swej monarszej siedzibie. Niebawem Warszawa była na powrót w rękach prawowitego władcy. W parę dni później król Jan Kazimierz przyjmował w Zamku Królewskim hołdy. Radość panowała powszechna. Zdawało się wszystkim, iż z odzyskaniem stolicy skończyły się klęski, a zgnębiona została zdrada, że odtąd prawy król pociągnie ku sobie wszystkie serca i dawną odzyszcze siłę.